Rafał Patera, witam i zapraszam na Teleexpress. Dziś Boże Narodzenie, czyli uroczystość Narodzenia Pańskiego o północy w kościołach w całej Polsce. Tysiące wiernych uczestniczyło w uroczystych pasterkach. Msze odprawiane na pamiątkę modlitwy i oczekiwania pasterzy na narodziny Jezusa Chrystusa należą do najważniejszych świątecznych tradycji.
W sanktuarium Matki Boskiej Fatimskiej na Krzeptówkach wyjątkowość pasterki podkreślają turyści i górale.
Dziś rodzi się mały Pan Jezus dla wszystkich, dla całego narodu i myślę, że tuto Krzeptówki to takie bijące serce Polski.
W katedrze na Wawelu arcybiskup Marek Jędraszewski przypomniał, że nie znamy dokładnego dnia narodzin Chrystusa. Tradycja chrześcijańska przyjęła dwudziestego piątego grudnia, datę znaną z astronomii.
Dzień zimowego przesilenia, Dies Solis Invicti, Dzień Niezwyciężonego Słońca, stał się dniem świętowania narodzin Bożego Syna.